Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak zapowiadałem, spodziewałem się, że dojedzie do mnie taki element. Jest to connector z angielskiego. Po polsku potocznie mówią na to przerywacz, choć no, jeżeli ktoś obejrzy kanał kolegi Omnis Armia, no to tam on świetnie tłumaczy, że tak naprawdę ten element potocznie zwany przerywaczem, przerywaczem nie jest. Z angielskiego connector jest to no, łącznik, łączka, złącze. Więc jak to sami zinterpretujecie, to już wasza sprawa. Więc ten element chciałem w moim Glocku. Najpierw sprawdzimy, czy broń jest rozładowana. Oczywiście rozładowana. Więc ten element chciałem w swoim Glocku wymienić. Właściwie to dzisiaj przyjechało do mnie dwóch kurierów. Jeden z łącznikiem firmy ZEV, a drugi z kaburą wewnętrzną firmy Cytac. Cytac. To jest kabura chińska, może od razu tak na wstępie powiem, więc nie jest to jakaś kabura wybitnej firmy. Przychodzi to w takim opakowaniu. Powiem Wam szczerze, że na mnie zrobiła ta firma pozytywne wrażenie. Jest bardzo dobrze dopasowana. Nie ma tutaj naprawdę żadnego problemu, nic nie wylata, wszystko się trzyma, więc myślę, że spełnia swoje zadanie. Klips wygląda na solidny, tak jak założyłem do spodni, więc to wszystko się trzyma. Myślę, że na początek do takiego awaryjnego przenoszenia broni myślę, że się sprawdzi. Jak to wyjdzie w praniu, no zobaczymy. Ale dobra, skupmy się na tym, co chciałem dzisiaj zrobić, czyli wymienić ten element. Element, jak widać, jest gładki, wypolerowany, więc no myślę, że że spełni swoje zadanie. Zaraz zobaczymy, bo sam jestem ciekaw, jak wygląda ten fabryczny. Dzisiaj zakupiłem wybijak. No, musiałem się zaopatrzyć w takie ustrojstwo, no, żeby można było wybić pin, no i wyjąć ten mechanizm spustu. No dobra, przechodzimy, zobaczymy. Zamek już zdjęty. Będziemy wybijać pin. Może tak, może najpierw zajmę się tym pinem z tyłu, tym plastikowym. Niestety ten wybijak ma 3 mm średnicy, więc jest trochę za duży, za szeroki, żeby wyjąć ten pin tylny. Ok. Pin wyjęty. A teraz wybijemy ten pin. O, wychodzi. Nie ma problemu, żeby go wysunąć. Ok. Teraz podwadzamy tutaj blok ryglowy. Wyszedł bez problemu. Dźwignia zrzutu zamka też wychodzi bez problemu. No i teraz możemy już wyjąć właściwie cały spust, czyli szynę spustową. Jakie to usyfione wszystko. Mówiłem, że tego tak naprawdę nie czyściłem aż tak mocno w środku. Rozłączyłem szynę spustową, a tu mamy connector, znaczy łącznik. Dobra. Wyjmiemy go.
Tu użyję <laughs> nowego łącznika, żeby wybić ten stary. Nie, muszę skombinować jakiś śrubokręt albo jakoś go podwadzić tutaj. Idę po śrubokręt. Dobra. Mam śrubokręcik i już praktycznie poradziłem sobie ze starym przerywaczem. Właściwie no, z nowym przerywaczem, aczkolwiek no firmowym. Tak jakbyśmy ich mieli porównać. Nie wiem, jest ciężko zauważyć jakąkolwiek różnicę, jeśli chodzi o te dwa przerywacze, o te dwa łączniki. Czekajcie, zmniejszę zoom. Będzie łatwiej zobaczyć. Ten jest nowy, ten jest oryginalny. No dobra. Zobaczymy, czy zmieni się w jakiś sposób praca spustu po wymianie tego elementu.
Tak jak mówiłem Wam wczoraj, znaczy przy nagrywaniu ostatniego filmu, element, ta szyna spustowa była tutaj wcześniej połączona z sprężynką. Tej sprężynki w piątej generacji nie ma, więc trzyma się to po prostu w ten sposób. Bez żadnych sprężynek. Dobra. Instalujemy z powrotem mechanizm spustowy w pistolecie. I na koniec został nam blok ryglowy. I mam już cały mechanizm zmontowany. Dobra, z powrotem wbijamy pin. Siedzi na właściwym miejscu. Ok. No i pin tylny.
Przechodzi mi na drugą stronę. Trzeba tak ustawić, żeby... O, super. Dobra. Mam nadzieję, że wymiana łącznika zakończyła się powodzeniem. Powiem Wam szczerze, że spust pracuje... Jeszcze raz. Pracuje trochę lżej. Takie mam wrażenie, że rzeczywiście jest troszkę lżejszy. No. No dobra. To byłoby na tyle. Jak będzie się strzelało, zobaczymy na strzelnicy. Wszystko wyjdzie w praniu. Także dziękuję za uwagę. Tyle to w dzisiejszym filmie. Na razie, pozdrawiam.